Moin Leute, viele von euch fragen uns häufig, was eigentlich die ganzen Aufdrucke auf dem Zahnriemen bedeuten und warum nicht jeder Zahnriemen eine Laufrichtungskennzeichnung hat.
Cześć! Wielu z Was często pyta, co oznaczają wszystkie oznaczenia na pasku rozrządu i dlaczego nie każdy pasek ma oznaczenie kierunku pracy.
Grundsätzlich ist es eigentlich egal, wie rum der Riemen läuft.
Zasadniczo nie ma znaczenia, w którym kierunku porusza się pasek.
Es gibt aber Fahrzeughersteller, die verwenden sogenannte Zündleistungsmarkierungen.
Jednak niektórzy producenci pojazdów stosują znaczniki synchronizacji zapłonu, czyli te linie, które są tutaj.
Das sind diese Striche, diese Markierungen. Diese Markierungen müssen mit bestimmten Markierungen am Motor, zum Beispiel Nockenwellenrad, übereinstimmen.
Znaki te muszą się pokryć z określonymi znakami na silniku, np. na kole zębatym wałka rozrządu.
Und dazu ist es wichtig, dass wir eine Auflegerichtung haben.
Dlatego kierunek montażu paska musi być zgodny z kierunkiem obrotów silnika.
Das heißt, die Auflegerichtung ist gleich Motordrehrichtung und nur dann stimmt die Markierung mit den Markierungen am Motor überein.
Tylko wtedy znaki na pasku będą pokrywać się ze znakami na silniku.
Und die anderen Aufdrucke, die schauen wir uns jetzt mal hier genauer an.
Przyjrzyjmy się teraz bliżej pozostałym oznaczeniom na pasku. To jest oczywiście nasze logo.
Klar, das ist unser Logo. Dann kommt unsere Artikelnummer CT975.
Następnie pojawia się numer artykułu CT975.
Dann kommt das Herstellungsland und hier kommt nochmal ein Warnhinweis.
Następnie podany jest kraj produkcji oraz ostrzeżenie, że pasek nie może być nigdy zaginany lub ściskany.
Ganz wichtig, der Riemen darf niemals geknickt werden. Wir haben Glaskortzugstränge im Inneren.
Wewnątrz znajduje się kord z włókna szklanego, który w przypadku zagięcia może spowodować uszkodzenie paska.
Würden die geknickt werden, ist der Riemen beschädigt. Diese Nummer hier hinten ist ganz interessant für euch.
Ostatnie cyfry są bardzo istotne dla użytkownika, ponieważ wskazują datę produkcji.
Hier hinter verbirgt sich das Produktionsdatum. Die ersten zwei Ziffern sind nur produktionsintern, die interessieren euch nicht, sondern danach geht's los.
Pierwsze dwie cyfry to wewnętrzny kod produkcyjny, więc można je zignorować.
Wir haben hier dann Tag, Monat und Jahr angegeben.
Następnie znajduje się data, dzień, miesiąc i rok.
In diesem Fall 17.10.2019 wurde dieser Riemen produziert.
Ten konkretny pasek został wyprodukowany 17 października 2019 roku.
Achte darauf, dass ihr keine Riemen verbaut, die älter als 5 Jahre sind.
Upewnij się, że nie montujesz pasków, które mają więcej niż 5 lat. Tutaj mam pasek pokryty na grzbiecie materiałem.
Hier habe ich einen Riemen mit Geweberücken. Da ist das Produktionsdatum eingelasert.
Na nim data produkcji jest naniesiona laserowo. W dłuższym rzędzie cyfr odejmujemy dwie ostatnie cyfry i odczytujemy ośmiocyfrową datę produkcji.
Wir haben hier eine längere Zahlenreihe. Das heißt, wir nehmen dort die letzten zwei Ziffern weg und lesen dann rückwärtig achtstellig das Produktionsdatum ab. Das heißt, wir haben hier ein Produktionsdatum vom 21.06.2021.
Tutaj jest to 21 czerwca 2021 roku.
Dann schauen wir uns unsere Verpackung nochmal genauer an.
Przyjrzyjmy się jeszcze opakowaniu.
Wir haben hier nämlich auch ein Label, wo viele interessante Informationen zu finden sind.
Również tutaj mamy etykietę z wieloma interesującymi informacjami. Na górze znajduje się nasz numer artykułu CT1139K2.
Wir haben hier oben unsere Artikelnummer CT1139K2. Darunter kommt die Anzahl der Zähne.
Poniżej znajduje się liczba zębów oraz data, do kiedy produkt powinien zostać najpóźniej zamontowany.
Hier drunter kommt dann nochmal das Installationsdatum, bis wann spätestens das Produkt installiert werden sollte. Das heißt, da haben wir schon die 5 Jahre einfach mit drauf gerechnet.
Dodaliśmy już do niej 5 lat.
Dann finden wir hier einen QR-Code.
W tym miejscu znajduje się kod QR. Skanując go za pomocą skanera kodów QR, przechodzimy do naszego centrum informacji o produktach PIK.
Das heißt, wir können einen QR-Scanner diesen QR-Code einscannen, gelangt dann bei uns ins PIK, ins Produktinformationscenter und können dort zusätzliche Informationen wie zum Beispiel Einbauanleitung oder weitere technische Informationen anschauen.
Można tam znaleźć dodatkowe informacje, takie jak instrukcje montażu lub dane techniczne.
Hier haben wir nochmal die Herstellerangaben, für welche Fahrzeughersteller dieses Kit geeignet ist.
W tym miejscu podano listę pojazdów, dla których ten zestaw jest odpowiedni.
Und hier habt ihr nochmal einen schematischen Überblick, wie ihr den Riemen richtig über Spann- und Umlenkrollen führt.
A oto schemat przedstawiający prawidłowe ułożenie paska wokół rolki napinającej i prowadzącej.
Hier oben die kleinen Piktogramme geben nochmal den Inhalt wieder.
Piktogramy na górze schematu wskazują na jego zawartość.
Das heißt, wir haben einen Riemen, 4 Spann- oder Umlenkrollen und 8 Befestigungsmaterialien, das heißt Schrauben, Muttern, Stehbolzen etc.
Mamy tu jeden pasek, 4 rolki napinające lub prowadzące oraz 8 elementów mocujących, to jest śrub, nakrętek, szpilek i tym podobne. Czy spodobał Ci się ten film?
So Leute, hat euch gefallen? Dann gerne mal liken, kommentieren oder teilen.
Jeśli tak, zostaw polubienie, skomentuj lub udostępnij. Do zobaczenia wkrótce w warsztacie.
Bis bald in der Werkstatt.